Cześć, witajcie w moim krótkim filmiku odnośnie bety Call of Duty Infinite Warfare. Na początek obejrzyjcie sobie intro.
Get the team ready, we're headed out. You're the new recruit. Welcome to the JTF Wolverines. I'm Commander James Romer. The Wolverines are a direct assault unit. We work for the SDF, the UNSA, anyone with a bankroll to pay the bills. Other units out there specialize in strategic objectives, tech ops, ghost hits. We like to keep it simple. Kill or be killed. Sergeant, get your team ready. We leave at 5. I'll be assigning you missions as they come in. Complete the objectives, I'll promote you, get you the best gear we have available. First things first, we need to get you in a combat rig. Rigs are wearable, customizable weapon systems. Top-of-the-line tech, built for extreme military applications. These things pack a punch. They will save your ass in almost any environment. This is a tricked-out warfighter rig, custom built for our unit. Prove yourself, and you'll get access to more rigs and extra ordnance packages. Welcome to the Wolverines. First in the fight. Go give 'em hell, soldier. Pick a rig.
No i tu wybieramy sobie naszą klasę, uzbrojenie.
Pick your rig, soldier.
I jak tego dokonamy, możemy sobie zacząć rozgrywkę. Jedziemy z jakimś Team deathmatchem.
Green light on mission. Let's take the fight to the SDF.
A oczywiście standardowo na początek zwykłego szturmowca, riflemana.
Team deathmatch.
Niestety muszę powiedzieć, że ja w koda grać nie umiem. Nie jestem kodziarzem, to nie jest gra dla mnie.
We aren't fighting war, we fight to win.
To jest, jak to się mówi, shooter ADHD, ja ADHD nie mam, wolę grać w Battlefielda. Także popatrzycie sobie trochę, jak lamię. O, właśnie, boom, down. A nas gość pojechał. Okej, lecimy dalej. Granacik. Wow, kogoś się udało zabić. Albo prawie zabić. Tu rzuciłem jakiś gadżet, który nawet nie wiem, jak działa. <laughs> Trochę kampienia. Okej, żyje. Nie żyje. <laughs> No.
Jak oni to robią? W ogóle jak patrzę na te killcamy, to normalnie jakby grały boty, ludzie.
Friendly Scarab active.
To jest naprawdę shooter ADHD. To jest dla ludzi, którzy nie wiedzą, co mają z rękoma zrobić. Boże, nie, nie, to nie jest gra dla mnie. Sniper.
Friendly drone support is active.
What? W ogóle jakim cudem?
Enemy UAV.
Boże. Ta gra mnie dobija. Dobra, pobiegnijmy tutaj, zobaczymy, co się uda wywalczyć. Może jakiś kill w końcu. No, tak, strzelam do swoich. Bo bardzo pro.
Enemy UAV in your vicinity.
Wow, jakiś kill. Wow. To niemożliwe.
The enemy launched the counter UAV.
Znowu strzelam do swoich. Znowu do swoich. <laughs> Nie, błagam. Dobijcie mnie. Ja po prostu nie wiem, co tu się dzieje. Autentycznie. A, to był mój. Jedno jest pewne, nie kupię tej gry. Dla mnie ten multik jest za szybki, zbyt chaotyczny.
Friendly drone support is active.
W ogóle tu grają tu jakieś koty, które po prostu... Wow. Które rozwalają mnie w ogóle... Nawet nie wiem skąd.
Enemy Scarab active.
Jakim cudem ten gość tak szybko w ogóle rusza kamerą? Boże. Czy to jest na normalnym padzie do zrobienia w ogóle?
Friendly counter UAV online.
Wow. Chyba ktoś mi pomógł.
The enemy is halfway there. Take them down.
No dobra, coś kogoś się udało.
O. Boże. Ja. Nie, nie, błagam.
Enemy UAV.
Dobra, mam super ekstra broń.
Friendly Warden providing close air support.
I już nie mam.
Your teammate called in Scorchers.
No to jeszcze jedno podejście.
The enemy launched the counter UAV. Friendly Scarab active.
Jestem za stary do tej gry i za wolny. Zdecydowanie. Za chwilę ktoś mi zajdzie i zestrzeli z którejś strony, której totalnie się nie spodziewałem. Albo dostanę ze snajpy. Ja właśnie o tym mówiłem. Oni tu grają, normalnie by grali na myszkach. Albo nie wiem na czym. Ała. Ginę często, ale za to mocno. Nie.
Enemy UAV. Your teammate called in Scorchers.
Nienawidzę tej gry. <laughs> Nienawidzę. Zmieniamy ekwipunek. Na PDW. To i pewnie i tak nic nie da, ale okej.
The enemy launched the counter UAV. Friendly Scarab active. Enemy Warden incoming. Take cover. Friendly drone support is active.
Boże.
We're losing this fight.
To mój. Super. Ała. Okej. Co to w ogóle jest jakiś dron? Jeez.
Nienawidzę tej gry. Zagraliśmy. W sumie nie spodziewałem się niczego innego. Final kill.
Defeated. This can't happen again.
Pięknie wygrali sobie. No dobra, pojedziemy z jeszcze jedną rundą, może będzie trochę lepiej. Chociaż szczerze wątpię.
Solid effort. Mission is in the books.
Coś tam zdobyłem. No ale do niczego mi się to nie przyda. My god.
Heads up. We received a new mission package.
No, mamy chwilę między rundami, to można sobie jakąś klasę zmienić, broni popatrzeć. Jest jakaś snajpa, shotgun, jakiś LKM, parę jakichś takich gotowych loadoutów, jakiś drugi karabin, w ogóle jakieś energetyczne bronie, w ogóle nie kumam tego klimatu. Nie, zdecydowanie wolę takie bardziej współczesnym czasom. O, tym bym postrzelał. Albo tym, albo o, takim fajnym czymś a la Garand. A nie tym, co oni mi tu dają. O. Nie, zdecydowanie wolę Battlefielda. No dobra, jedziemy z drugim meczem.
Be advised, LZ is hot. UNSA hostiles confirmed in the AO.
No jadę dalej chyba z czym? Z jakimś, o, może takim czymś bardziej do M-ki zbliżonym.
Team deathmatch. Stand ready, SetDef. We're in the lead.
Chyba to takie bardziej widzę CQB będzie, więc może tu będzie lepiej. Chociaż trochę. No, nauczyłem się korzystać z silniczków rakietowych, to już coś.
We've lost the lead. Friendly drone support is active.
To nasi, to nie nasi. Tu się coś dzieje.
Friendly Scarab active.
Ała. No tak. Z czego on strzelał w ogóle? Boże. Jakiś shotgun krótki, co to było?
Friendly counter UAV online.
Friendly drone support is active.
Dobra, szał. Wystrzelam cały magazynek, nikogo nie zabiję. Lum. What?
Friendly order providing close air support.
W ogóle gościu se skacze na silnikach rakietowych i w trakcie lotu mnie zdejmuje ze snajperki. Sorry. O ile jeszcze grałem na targach Warsaw Games Week w tą grę i jako tako szło. O, w końcu. O ile jako tako mi szło, to tutaj to jest jakaś totalna masakra. A tam była w sumie mniejsza plansza w zamkniętych pomieszczeniach i tak byliśmy trochę bardziej naprzeciwko siebie. Była taka regularna wymiana ognia, a tutaj niestety jest plansza bardziej otwarta. I się zaczyna snajpienie. Nie, ten gość z tą snajperką to jest jakiś... What? On w ogóle przymierzył, czy tylko tak mniej więcej wiedział, gdzie ja jestem? Dobra, lecimy, lecimy, lecimy. Teraz dla odmiany nie mogę nikogo znaleźć. Super.
You're halfway there. Keep it up.
Ja się kitrę, to i ja się skitram.
Friendly drone support is active.
Zanim ja przymierzyłem, to on już go zestrzelił. O, i zginął.
Friendly drone support is active.
A, mam cię.
Friendly Scarab active.
O. Nie, znowu ten z tą snajpą. Jeszcze jedno podejście. Wow, wow, wow.
Friendly Scarab active. Enemy UAV in your vicinity.
To był ogień kryjący. Fajna broń, bo to się odbija
Enemy Scarab active.
od ścian i można sobie strzelać z rogu.
Friendly drone support is active.
Snajpa. Czy wszyscy w kodzie biegają ze snajperkami? Niech mi to ktoś wytłumaczy. Robię gry, gdzie jest bezpośrednia walka, wymiana ognia. Nie dostaję ze snajperki z drugiego końca planszy.
Friendly counter UAV online. Friendly drone support is active.
Albo w plecy. Wow.
We're winning this fight.
Ała. Na szczęście zaraz koniec rundy.
Friendly drone support is active.
Nie, nie będę grał w tę grę, ona mnie bardziej stresuje niż relaksuje. A gry to podobno fun. I rozrywka.
Friendly drone support is active.
A to jest jakaś męczarnia. O, kogoś się udało zestrzelić. A, Wiktory. Dobra, mi po dwóch rundach zdecydowanie wystarczy. Chodziarze, snajparze.
Good job. Report to command for
Co ja gadam? Whatever. Dobra, to był krótki filmik pokazowy rozgrywki z Call of Duty Infinite Warfare. Jak nie grać. W ten sposób na pewno nic nie ugracie.
Nice work. Command has
Ale ci, którzy pewnie lubią takie rozgrywki, będą tą częścią zachwyceni. Ja jestem zdecydowanie na nie. <laughs> Także dzięki za uwagę.
I've authorized extra mission options for you.